Proszę Państwa, uwielbiam ten moment, gdy po hucznych zapowiedziach i licznych dyskusjach nadchodzi ta magiczna chwila, gdy rozlegnie się pierwszy gwizdek. Gwizdek, na który czekamy wszyscy jako piłkarscy fani. Oby to spotkanie dostarczyło nam niezapomnianych emocji. Czy mają dość determinacji?
Bem-vindos ao
Zaraz się przekonamy.
Recebemos hoje em campo.
Witamy Państwa z wysokości Estadio do Benfica, Stadionu Światła.
Muito obrigado, Estádio da Luz, por desfrutem do jogo.
Czas zapinać pasy i szykować się na wspólne emocje. Do akcji jest już gotowy zespół komentatorski w składzie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Jesteśmy przekonani, że dzisiejsze spotkanie to będzie prawdziwa piłkarska uczta. Reprezentacja Portugalii zmierzy się z Islandią.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na 11 metr. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
Cristiano Ronaldo ruszył. I piłka w siatce. Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Więc piłka ląduje w siatce. Widzimy brak ruchu na linii bramkowej, ale tym razem piłka poleciała w bok.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Portugal! Número 7, Cristiano Ronaldo.
Alfred Finnbogason. Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana.
Atenção, recordamos que os vencedores do passatempo devem dirigir-se o quanto antes à recepção para levantar o seu prémio.
Leon przy piłce. Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie to przerywa.
Obrigado.
Ruben Dias. Ruben Neves. Diogo Dalot. Ale będzie rzut wolny pośredni dla drużyny przeciwnej. Spalony.
Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Diogo Dalot. Diogo Dalot. A oto przy piłce Fernandes. Blokuje teraz bardzo groźny strzał. Rzut rożny dla Portugalii. Dwie bramki przewagi dałyby im naprawdę komfortową sytuację. Piłka do Bernardo Silvy. Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
Uwaga, strzał w kierunku bramki. Rykoszet, oddalone zagrożenie. Poza tym, że będziemy jeszcze mieli rzut rożny. Czy mu się uda? Gol! Portugalia podwyższa prowadzenie!
Spójrzmy na tę powtórkę. To był świetny techniczny strzał. Piłka dostała takiej rotacji, że ciężko było przewidzieć tor jej lotu i mamy piękną bramkę.
Piłka trafia do Portugalii. Bruno Fernandes w natarciu. To może być dobra akcja.
Portugalczycy strzegą posiadania piłki, widząc w nim klucz do sukcesu. Nie jest więc zaskoczeniem wynik, jaki widnieje na tablicy. Dyktują tutaj tempo, stwarzają sobie sporo okazji, a do tego imponują skutecznością. Rywale wyglądają na bezradnych i zdziwię się, jeśli zdołają wrócić do gry.
Jacku, rzadko z takiej odległości udaje się trafić z wolnego, no ale to już była po prostu pomyłka.
Zgadza się, zupełnie zmarnował tę okazję. Lepiej było to rozegrać.
Tak, tym niepewnym wznowieniem oddaje piłkę i utrudnia sobie życie. Leon przy piłce. Wykłada piłkę na przedpole. Fantastyczna interwencja! Pewnie to wybronił. Rzut rożny wykonuje Fernandes. Tak jest! Znowu strzelają! Drużyna przeciwna na deskach. 3 gole przewagi. Są nie do zatrzymania.
A zatem jeszcze raz ten rzut rożny. Popatrzmy, jak to rozegrali. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. No i wiemy już, ile jeszcze potrwa to spotkanie. Mamy doliczone 2 minuty.
Cristiano Ronaldo. Silva przy piłce. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut. Piłka w grze. Spora przewaga pozwala Portugalczykom z optymizmem patrzeć w przyszłość. Portugalia naciera skrzydłem. Rywale zostawili im trochę miejsca. A teraz wycofuje piłkę w polu karnym. Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą 4 bramek. Mamy zatem potwierdzenie dzięki użyciu technologii Goal Line. Piłka całym obwodem znalazła się za linią bramkową. Gol, proszę Państwa.
Spory o to, czy gol się należał, kibice potrafili niegdyś ciągnąć całe lata, ale jestem dziwnie spokojny, że teraz znajdą inny temat do niekończących się dyskusji. Tutaj mamy bramkę.
Bruno Fernandes. Piłka do Bernardo Silvy. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. I Bernardo Silva. Zgrywa w pole karne. Bramkarz przerzuca teraz piłkę nad poprzeczką.
Portugal.
Rewelacyjna obrona. A więc jest przerwa w grze.
Número 13, Bruno Pereira.
Będziemy mieli zmianę. A jednak blokuje to.
Número 6, João Palhinha.
Wspaniale. I znowu przepychanki w polu karnym. Kolejny korner. I wycofanie na przedpole. Zbiega teraz ostro ze skrzydła. Bruno Fernandes! Co za blok! Brawo!
Substituição para Portugal.
Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry.
Sai número 2, Diogo Dalot. E entra número 5, Rafael Guerreiro.
Ciągle groźnie. Kolejny rzut rożny. Czy trafi? Ach, bardzo niewiele zabrakło. Chyba trochę przekombinował przy tym strzale.
Był tuż przed bramką, zamiast strzelać technicznie, powinien zaufać instynktowi.
To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. I sędzia wyciąga kartonik.
Moim zdaniem bardzo dobrze, taką grę trzeba karać.
Ruben Dias. Cristiano Ronaldo. Zepsuł podanie Ronaldo. Nawet on się czasem myli. Gudmundsson. Uwaga, ma szansę! Co tam się teraz wydarzyło? Wspaniałe wybicie poza bramkę. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Bramkarz bez najmniejszych problemów. Otavio. Ruben Neves. Cristiano Ronaldo. Otavio. Doskonała piłka za plecy obrońców. Dobrze teraz broni. Brawo! Akcja przerwana. Będzie wrzut z autu. Ruben Neves z piłką przy nodze. Uwaga, uderza z dystansu! A i teraz sami państwo widzieli, jak blisko bramki. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Gudmundsson. Koniec meczu, proszę państwa.